No, w końcu udało mi się przyciąć troszeczkę trawnik. Witajcie kochani, nie mam czasu na nic, nie mam czasu, żeby usiąść na YouTube'a. Sporadycznie oglądam wasze filmy, ale będę nadrabiała. Przyznaję się bez bicia, nie mam czasu, od rana do wieczora siedzę w ogrodach. Co nieco się rozkwitło. Zaczyna tu nam kwitnąć czosnek wiosenny. Mamy godzinę 19, dlatego już taka troszeczkę szarówa. Przed chwilą skończyłam kosić, bo u nas przestało w końcu padać. <laughs> Tu mamy czosnek wiosenny, to jest niski bylinowy. I tutaj pokazują się jego sieweczki. Mikrusie, ale się pojawiają. Wszystko wyplewiłam, ale od nowa przez te deszcze. Wszystko zaczyna zarastać, a więc zaczyna się zabawa w plewienie ponownie. Nocki mają być przez 3 noce takie na plusie. Tutaj zaczynają wychodzić nam żuraweczki. Powtykałam sobie gdzieniegdzie tulipaniki i tutaj będę sobie jeszcze pikowała siewki pierwiosnków, bo naprawdę teraz jest tak smutno i ponuro. Tutaj mamy arum plamiste. Zabrałam sobie szczepkę z innego miejsca. Mam go teraz w dwóch miejscach. On ma takie fajne kropki na sobie, wgniecienia. Wyglądają jak uszkodzone, ale to jest taka jego uroda. Tu kolejny arum, obrazki włoskie. Część liści starych pousuwałam, bo się wyłożyły, ale ładnie wydobywa nam młode liście i niedługo w maju zacznie kwitnąć. Jego kwiaty, kochani, pojawią się tutaj w środku, mało widoczne, takie białe pochwy, a później na lato liście zanikają i pojawiają się czerwone kuleczki, czyli nasienniki. Bardzo mocno się pleni, jest plenny. Tutaj też już nam pomału rabatka się zapełnia. Żonkile przez deszcz uszkodzone. Niektóre leżą, niektóre jeszcze cieszą. A takie nasienniki, kochani, nasienniki, no już nasienniki tworzy, usuwamy, by nie tracił energię. Niech idzie w cebulę i nie usuwamy liści zielonych, bo za szybko uśpimy roślinę, a ona ciągnie teraz, w tej chwili ciągnie sobie soki, będzie ciągła sobie soki w cebulkę i będzie się rozrastać. Już widać inwazję ślimaków.
Tutaj mamy języczkę i zaczyna wybudzać nam się parzydło leśne. U mnie są dwa parzydła blekolistne, czyli miniaturka z 20 cm, a te parzydło leśne, jeżeli chcecie posadzić, sadźcie w docelowe miejsce, bo żeby go wykopać, podzielić, to trzeba dzień męczarni, solidna sztychówka. No i oczywiście przyda się sikiera do dzielenia. Sięga do 2 metrów, ma piękne pióropusze. A ten rododendron wiecznie ma latem sucho, to mało co chce kwitnąć. Chociaż zimą w tym roku nie powinien narzekać na deszcze. Tu ciemiernik cuchnący nam się wyłożył, ale pięknie kwitnie. Takie malutkie kwiatuszki. A tutaj już zawiązuje nasionka. Pojawiają się nasienniki. Będzie nam się wysiewał. No, tu będą liliowce. Tutaj wsadziłam też sobie w tym roku. Postanowiłam, jak co roku postanawiam, <laughs> wykopać wszystkie tulipany, ponieważ sporo mi zanikło. Wykopię, jak liście zaczną już tak lekko przysychać, można wykopać. Tu mamy Boże, co ja mówię, hiacynta, narcyza. A tulipany, kochani, możecie wykopać, jak mają liście jeszcze zielone, ale nie obrywajmy im liści. Niech energię pchają w cebulki, kładziemy je w zacienione miejsce i niech tak sobie leżakują na sucho aż do jesieni, bo jesienią będziemy wtykać. Tu też sobie szarpałam się ostatnio. Tutaj wychodzą nam hosty. Tutaj zobaczcie, jak żonkile powykładane przez deszcze, ulewne deszcze. Nie będę ich podnosić. Ten nawet, widzicie, położył się, ale się odwrócił główką do nieba. Halo, tu jestem, krzyczy. No, idziemy popatrzeć, co nam kwitnie. Tu widzę, kolejne tulipany nam się otworzyły. Tutaj mamy pień judaszowca. Jak wiecie, część z Was już wie, jest pozyskany z nasionka. Tu mamy tulipany te wysokie. Tam przekwitły nam ciemierniki białe i już nam powschodziły pięknie z tamtego roku. Tutaj też się bawiłam, pieliłam i pojawiają nam się tulipaniki w paseczki. Tu kolejna rabatka. Tutaj rośnie sobie iglaczek i paulownia, która jest solidnie przycinana teraz, bo nam zasłania solary. Niestety nie pozwolę jej zakwitnąć, bo rośnie potężna. I reszta nam się tutaj wybudza. Tutaj mamy sasaneczki.
Żonkile też kwitły tylko dwa, ale w tamtym roku była piękna kępa. I zaczyna nam się tutaj pojawiać, to jest mak. Jak dobrze pamiętam, jak źle pamiętam, to podpiszę, ale to nie jest jego kwiatek. Dopiero nam się maczek rozwija i on też będzie miał żółte listki. Tu mamy języczki. Języczka pomarańczowa. Też bardzo dużo sieweczek nam się pojawiło. Języczki, kochani, lubią lekko zacienione i wilgotne miejsce. Ta nie wiem, jak się nazywa, jest bardzo wysoka. Znaczy nie wiem, nie pamiętam, nie będę zmyślała. I tutaj mamy również języczki Przewalskiego. Któraś z tych jest Przewalskiego, też nie pamiętam. Ciężko mi tak nazwy zapamiętać czasami, a zwłaszcza jak kręcę filmy, to czasami zacina mi się jęzor. Tu też jest pomarańczowa. Języczki kwitną wszystkie na żółto. Jeszcze muszę zdobyć sobie języczkę variegata, bo już widziałam, że były kiedyś na rynku, ale za jedną roślinę nie pisałam. Również tutaj posiadam języczkę tangucką, ale ona, kochani, nie tworzy karpy. Jeżeli chcecie zaprosić ją do ogrodu, to pamiętajcie, że ona rozrasta się przez kłącza, wędruje nawet z 2-3 metry od rośliny matecznej, także jej musicie znaleźć miejsce takie, że będziecie ją podkopywać i będziecie ją przesadzać, bo ona nie tworzy karpy, tylko po prostu przez pędy rozprzestrzenia się po ogrodzie. Również kwitnie na żółto, tylko nie ma takich kwiatów jak pomarańczowa, tylko jak na przykład Przewalskiego, ciągnące takie do góry pałeczki żółte. Tutaj mamy serduszka okazałe, bo są mi wspaniałe, zaraz je pokażę. To są okazałe dzwoneczki serca kawalerskie. Kiedyś moja mama mówiła na to serca kawalerskie. One, kochani, również się wysiewają. I tutaj zobaczcie, te małe mikrusie, to są właśnie serca okazałe, serduszka, serca kawalerskie. A tutaj są sieweczki z tamtego roku. I zobaczcie, jak pięknie już podrosły, nawet może już coś tam będzie chciało nam pokazać. To jest kolor biały, ma dużo jaśniejsze tutaj te pędy. Wiązania całe tu są zielone, a czerwone, które mają kwiat czerwony, tutaj mają te pędy takie bardziej pod czerwień. Zobaczcie, już widać pączki kwiatowe i jeżeli przyjdą przymrozki, pamiętajcie, żeby tą roślinę o tak mniej więcej zabezpieczyć, nawet agrowłóknina, żeby mróz na nią nie siadał, bo ją trafi przymrozek.
A tutaj ten piękny koper, to są właśnie serduszka wspaniałe. Kwitną. Akurat ta kępa będzie kwitła na taki ciemny, różowy, podczerwień kolor. I ona się też ładnie rozrasta przez pędy podziemne. Również się wysiewa, ale tu akurat teraz nie widzę sieweczki. A białe serduszka dopiero gramolą się z ziemi, są odmianą późniejszą. I również to są serduszka. Rosną koło szachownicy. Szachownica kostkowana. I tu przed samym domem mam rabatkę, róże już podcięte. I tutaj mamy zawilce, fioletowy pachnidełko. Tutaj mamy żonkile narcyzę, te drobniejsze. Tutaj mamy zawilec fioletowy. Tu pojawia nam się żółty. Tam również za nim żółty, ale inna odmiana. No i co? Czas przycinać wrzosy. Wrzosy przycinamy krótko, ale zostawiamy, kochani, żeby miał na końcach zielone tutaj te liścienie. Nie wiem, co to wrzos ma. Ścinamy, możemy ściąć same resztki kwiatów, ale żeby go ładnie zagęścić, można go lekko przyciąć mocniej, ale pamiętajcie, że musi zostać na łodyżce zielone. Tutaj nam miodunka pięknie kwitnie. Tutaj zielony pierwiosnek nam wychodzi, jak również pierwiosnek Siebolda. O, już nawet pokazuje nam różowy kolor. Epimedium pomarańczowe już też pięknie zaczyna zdobić. Ta buda to basio. Bananowiec zimujący w gruncie, ale jeszcze nie ściągam, chociaż zobaczcie, że buda jest cały czas otwarta. Dobra, kończę, bo się dzisiaj narobiłam, muszę iść wyciągnąć nogi. <laughs> Dobra, do usłyszenia. Dziękuję za spacerek wspólny. Do miłego. Pa.